Dobra! Stój, stój! Dobra! Druga! Jezus!
Po tym meczu można stwierdzić, oglądając mecz Małogoszcza z Ożarowem, że jednak obydwie drużyny tutaj zasłużyły na awans do finału i szkoda, szkoda naprawdę też drużyny Ożarowa, bo naprawdę też chłopaki potrafią grać w piłkę i należało im się, myślę, że pojedynek stał na bardzo, bardzo wysokim poziomie, a mimo wszystko to dramatyczna końcówka i rzuty karne. No i no, wystarczy, mówię, bardzo się trzeba cieszyć z tego, że jednak chłopaki <laughs> wytrzymali tą próbę nerwów i awansowali do finału. Zobaczymy, jak będzie w środę, ale naprawdę wielkie gratulacje i dla moich chłopaków, ale też dla drużyny z Ożarowa, bo naprawdę widać, że mi się wydaje, że dwie bardzo, bardzo wyrównane drużyny były.